Uznali prawo narodu polskiego do niepodległości. Unieważniono również umowy o rozbiorach Polski przez Rosję, Prusy i Austrię. Dzięki tym wydarzeniom oraz poparciu naszych spraw przez Stany Zjednoczone, Francję i Anglię powstało w listopadzie 1918 roku niepodległe państwo polskie. Polska po ponad 120 latach niewoli pojawiła się znowu na mapach świata. Rada Regencyjna przekazała Józefowi Piłsudskiemu dowództwo nad polską siłą zbrojną.
Nie rzucim ciebie, wodzu nasz, nie damy pogrześć sprawy, sztandar, przy którym wiernie trwasz, oddamy Bogu krwawy. Nie wyrwie nam go zbój ni wróg, tak nam dopomóż Bóg. Nie spoczniem, póki krwi pył nie legnie przemoc wraża, zaczerpniem z ducha Twego sił, z wiarą, co cuda stwarza. Śmiało, po złotym sięgniem róg, tak nam dopomóż Bóg. Wszak na sumieniach polskich my ołowiem dzisiaj lepiej podłym zmęcili słodkie sny, jak rąk z tatrzańskich lepiej. Wolność, by tęczy błyśnie łuk, tak nam dopomóż Bóg.
Ojczyzna nie zapomniała o swoich obrońcach. Najdzielniejsi otrzymali z rąk naczelnika Józefa Piłsudskiego krzyż Virtuti Militari.
Szaro-niebieska wstęga, a na niej srebrny krzyż Virtuti Militari, co znaczy to, czy wiesz? Znaczy żołnierskiej cnocie, szlachetni oni śnią, a zdobyć ją można pogardą śmierci, krwią. Kto w boju mężnie staje, idąc na armat spisz, temu ojczyzna daje żołnierskiej cnoty krzyż.